Witam, widzowie, w kolejnym odcinku z E A F C dwadzieścia pięć. Dzisiaj potwieramy sobie troszkę paczek. Mam nadzieję, że coś z nich trafimy, ale to wszystko zaraz się okaże. Mamy paczkę pięciu rzadkich piłkarzy siedemdziesiąt pięć plus. Lecimy. Co z niej poleci? Nie ma walkoutu. Środkowy pomocnik ofensywnych, Włochy, Seria A, będzie to Pellegrini? Czy mylę się, czy nie? Roma? Czyżby to był on? Tak, Pellegrini. A razem z Pellegrinim zobaczmy, kto przyszedł. Saint-Maximin, Sorloth, Bizot i Tadic. Saint-Maximin jakieś trzy tysiące, także okej. Paczka trzech rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt plus. Lecimy. Bez walkoutu, ale może bramkarz. U S A, kobieca liga i będzie to Chicago Red Stars. Neher osiemdziesiąt trzy, a jeszcze z nią Herrera i Athenea. Okej. Zajrzyjmy sobie jeszcze może do paczki z podglądem i zobaczmy, coś mniej polecę może. Jović. Niestety, tylko Jović. A kto z Joviciem? Nikt ciekawego, nie opłaca się to kupować. Jeszcze tutaj widzę, otrzymałem paczkę, że za jednego końca. Także może w niej coś poleci, uwaga. Nie, Flekken. Okej. Okej, także Flekken. Z racji, że mamy trochę FIFA pointsów, to sobie otworzymy dwie paczki treningowe. R T K, tydzień pierwszy. W pierwszej paczce środkowy obrońca, Norwegia, kobieca La Liga. Kto to będzie? F C Barcelona osiemdziesiąt cztery Engen. A jeszcze z Engen. Nic ciekawego. Zobaczmy, co dostaniemy na wypożyczenie. Van de Beek, Posch i Stefan Eustachio. Wezmę sobie tego Van de Beeka i go przetestuję może w meczu i zobaczymy, jak chodzi. Druga paczka za trzysta FIFA points. Bez walkoutu. Napastnik. Nie wiem, co to za kraj. I kto to będzie za kobitka? Olympique Lyon. Chavingo, dziewięćdziesiąt cztery pace, osiemdziesiąt jeden shooting. No, ciekawa karta, ciekawa. Koopmeiners, warta tysiąc pięćset, a jeszcze tutaj z wypożyczenia. No nic ciekawego, niech będzie ten Lang. Nie ma innej opcji. W B S pojawił się Saint-Maximin cztery na pięć, osiemdziesiąt siedem i osiemdziesiąt cztery z Team of the Weekiem oraz Giovanni Lo Celso za Ligę Konferencji cztery na trzy, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt cztery.
Zrobię teraz jeszcze rozbudowę siedemdziesiąt siedem plus razy dwa i widzimy się, jak ją kończę. Paczka zrobiona, więc lecimy. Co z niej poleci? Lewy obrońca, Hiszpania, La Liga. Nic mi nie przychodzi na bardziej na łeb niż geje. Gaje. Gaja. Gaj. Dokładnie tak. O, jeszcze Dawid Neres. No okej. Rzuciłem tego Van de Beeka i zobaczymy, jak to chodzi. I mamy przeciwnika. Zobaczmy jego składzik. I zmierzymy się dzisiaj z Essen F C. A skład prezentuje się następująco: Sommer, Tomori, Akanji, Udogie, Gusto, Diaby, Kante, Barella, Rashford, Thuram, Nunes. Ciekawy zespół. Przejdźmy do meczu. I biegnie teraz Rashford skrzydłem. Rashford. Uderzenie przy krótkim. Broni bramkarz. Mamy rzut rożny. Rozegrajmy Bruno. Do Ronaldo, ale niestety nie doskakuje do tej piłki.
Brilliant save.
I traci nasz przeciwnik teraz piłkę. Ale rzut wolny dla naszej drużyny.
The ref allowing play to continue. Well, with nothing coming from that, it will now be brought back for a free kick.
Żółta kartka dla przeciwnika. Zobaczmy, Marcus Rashford. cztery i pół kreski. Uderzenie, ale obok bramki.
Hit that well.
Teraz to już do Bruna. Teraz do Rashforda. Myli się Gusto, czy nie? Tak. Przejmuje Rashford, rozpędza się. Rashford.
Has to go a long way with this.
Teraz do Ronaldo.
Chance for the lead.
I mamy jeden do zera.
There it is. That's the break.
Teraz w końcu coś próbuje nasz przeciwnik. Barella przejmuje Kadioglu, wybija.
The attack is over. Good defending.
Ale niecelnie do Kante. Kante uderzenie.
Takes it on. And it's a decent stop by the goalkeeper.
Rzut rożny dla przeciwnika się szykuje, tak. No w końcu czterdziesta ósma minuta i w końcu przeciwnik coś próbuje.
And that's a corner, so it could be a chance to level things.
Barella dośrodkowanie na Thurama, ale wybija Konate.
Well, not quite fully away here.
Jeszcze Diaby uderza, zablokowany przez Ronaldo i nic z tego nie wynika.
And the shot thwarted.
I teraz Torres. Prostopadle do Pedriego.
Lovely weighted pass.
Pedri sam na sam.
Now, this has to be.
Pedri za długo, za długo.
Oh, quality goalkeeping.
I nie ma gola.
Performance so far from Cristiano Ronaldo.
Teraz myli się Diaby, naszego przeciwnika. Pedri też, ale Bruno Fernandes przechwiluje.
He's certainly been difficult to contain.
I think he's had a really good.
I Bruno Fernandes obok bramkarza.
Fernandes! And there's another one.
dwa do zera.
Valuable breathing space for them now.
I przeciwnik bierze pauzę. Czy będzie rage quit, czy może jakieś zmiany? Przekonajmy się. Z rage quit wyszedł nasz przeciwnik. Powiem tak, bardzo nudne spotkanie. Mało się w nim działo. Przechodzimy od razu do kolejnego. No co, niewidoczny był ten Van de Beek. Także zmienimy go sobie za Kobiego Mainoo w ewolucji. I przejdziemy do kolejnego meczu. I mamy przeciwnika T S V Bachulchlos zero osiem, Ter Stegen, Mapilan, Rudiger, Eines, Rolfo, pięć obrońców, Sosa, Pajor, De Jong.
Joining me, Guy Mowbray, for commentary will be Sue Smith, and we've got action from division rivals coming right up. It's the Dons as they take on the Bloated Ticks.
No zobaczymy, co będzie. I rusza teraz nasz przeciwnik z pierwszą mocną, mocną akcją, ale nic z tego nie wynika. Teraz Pajor przy piłce, podejdziemy sobie Ake. Ake, no odbierze i tę piłkę, no i minął nas tą Ewą Pajor, przesunąłem się w złą stronę. jeden zero dla przeciwnika. Teraz Pedri do Ronaldo. Uderzenie zablokowane. Jeszcze Bruno Fernandes uderza na zielonym obu bramki. No nieźle. Teraz Pajor. Kadioglu przejął, ale stracił. Uderzenie Pajor. Broni Howard, ale oczywiście pod nogi Salmy Paralluelo. I dwa zero przeciwnik. Próbujemy szybko odpowiedzieć. Pedri do Maino. Maino. Uderzenie broni. Rashford przyjmuje, uderza. dwa do jednego. Lecimy. Teraz Pajor do Paralluelo. Uderzenie. trzy jeden. I teraz rzut rożny do przeciwnika. Rüdiger, główka. Co to było? Co ten bramkarz zrobił? Co to ma być w ogóle? No nieźle. Teraz Pedri do Ronaldo. Ronaldo uderzenie. cztery dwa. Comeback is real. Wracamy. Teraz piłka do Rashforda. Rashford, Ronaldo. Uderzenie na zielonym obok bramki. <laughs> Co to jest? I teraz Konate z rzutu wolnego. Górą do Ronaldo. Ronaldo zgrywa do Pedriego. Nie ma spalonego, chyba jest spalony, ale i tak nie ma bramki. Mamy teraz rzut rożny. Fernandes do Ronaldo. trzy do czterech. Lecimy. Comeback is real. Teraz przeciwnik. Pajor do Paralluelo. pięć do trzech. Po challenge'u. Po comebacku. Niestety. Jeszcze teraz Ronaldo do Fernandesza. Na zielonym zablokowany. Jeszcze ma szansę Cristiano. Cristiano. Uderzenie niecelne. Koniec meczu. Dziękuję wam widzowie za oglądanie. Widzimy się jutro w nagrodach. Może jutro będzie lepiej. Pozdrawiam.